siódmego kwietnia z okazji szóstej rocznicy śmierci księdza Piotra Prymy odbędzie się msza święta, ale również odbędzie się spotkanie w schronisku dla bezdomnych, bowiem Tydzień Miłosierdzia to bardzo ważny czas dla wszystkich katolików.
Rozpoczynamy już sześćdziesiąty dziewiąty Tydzień Miłosierdzia w Kościele. Jest to czas, kiedy chcemy zachęcić ludzi, parafian, czy też każdego człowieka do tego, aby dzielił się miłością, bo na tym polega Tydzień Miłosierdzia, aby dać człowiekowi miłość. Wiemy, czym jest miłość i, i wiemy, jak ciężko ją nieraz ją dać, dlatego też zachęcamy w sposób szczególnie każdego człowieka do, do tego, aby dzielił się tą miłością.
dziewiątego kwietnia rozpocznie się projekt Wolontariat Zmienia, Zbliżamy Pokolenia, który jest kierowany głównie do młodzieży. Tydzień Miłosierdzia ma dwie strony: modlitwa i czynne pomaganie bliźniemu.
Są takie tygodnie miłosierdzia w Polsce od wielu lat, bo już mówię, to jest sześćdziesiąty dziewiąty, stąd też w jakiś sposób szczególnie w tym tygodniu może chociaż przez te kilka dni więcej miłości, więcej dobra, więcej szacunku, więcej rozmowy z drugim człowiekiem, a już na pewno ten świat będzie lepszy i inny.
Pamiętajmy, że każdy mały gest może sprawić, że ktoś poczuje się lepiej. czternastego kwietnia w niedzielę odbędzie się jedenasty Szczeciński Marsz dla Życia, który w tym roku odbywa się pod hasłem Nie bądź cicho.